W drugim półroczu tego roku przeżywamy istny boom w kredytach hipotecznych. Wiemy, że limity wsparcia w ramach programu Bezpieczny Kredyt powoli się kończą i to, jak będzie wyglądał ten rynek w przyszłym roku, dużo zależy od tego, w jakiej formule ewentualne wsparcie będzie kontynuowane, gdyż widzimy z poprzednich lat, że przy stopach procentowych na poziomie pięć do sześciu procent popyt na kredyt hipoteczny jest mocno umiarkowany. Z większym optymizmem patrzymy na rynek kredytów dla mikroprzedsiębiorstw oraz kredytów konsumenckich. Tutaj oczekujemy, że jesteśmy już za spowolnieniem gospodarczym, koniunktura powinna się odradzać, a to są takie okoliczności, gdzie zapotrzebowanie na kredyt konsumencki, zapotrzebowanie na kredyt mikroprzedsiębiorstw rośnie i w związku z tym zakładamy, że tutaj nastąpi powolne odbudowywanie się rynku kredytów właśnie konsumenckich i dla mikroprzedsiębiorstw.